Hej, jestem Klaudia, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, jest to druga już część przeróbek na Instagramie. Aczkolwiek nie będę do końca tutaj działała ja, ponieważ poprosiłam mojego znajomego grafika o pomoc w przerobieniu zdjęć właśnie w Photoshopie, bo nie do końca jeszcze ogarniam, żeby to właśnie wyglądało tak, jak on to zrobi, ponieważ jeśli interesuje się grafiką, to na pewno zrobi to lepiej. Więc poprosiłam go o pomoc w przeróbce zdjęć, żeby nie było to tak bardzo widoczne i tym razem będzie to właśnie eksperyment, czy ludzie to zauważą, czy zauważą taką dobrze zrobioną przeróbkę, czy jednak faktycznie nie powiedzą: Klaudia, ale ty schudłaś, ale ci biodra urosły. Na samym wstępie chciałam Was zaprosić do subskrypcji, ponieważ jak widzicie tutaj na tym magicznym piasku jest przycisk subskrybuj i co musicie zrobić, zapytacie? Otóż wystarczy zrobić tak. Cóż by jeszcze dodać? Sądzę, że odcinek Wam się spodoba, a przynajmniej mam taką nadzieję. Jeśli Wam się spodoba, to nie zapomnijcie ocenić filmu, to zrobić to, co przed chwilą Wam pokazałam i tego typu rzeczy. I sądzę, że bez przedłużenia przechodzimy do przeróbki. Generalnie nie wiem, co będę robić w tym filmie, skoro kumpel mi wysłał te zdjęcia. Ale zobaczymy, lecimy. <laughs> Także jesteśmy w moim magicznym folderze. Na pewno jedno zdjęcie rzuca się Wam w oczy, ponieważ jest to to. Jest to odbicie w lustrze, kiedy jeszcze byłam blondynką, więc możecie swoją drogą dać znać w komentarzach, czy wolicie mnie w blond, czy teraz w różowym. Aczkolwiek kojarzycie z tego na pewno, że jest na moim Instagramie. Może nie dokładnie ta poza, bo już sprawdzamy, która poza. A nie, ta. No, ta. Czyli na moim Instagramie jest dokładnie to samo zdjęcie, tylko jest... A nie, jednak to inne, nieważne. Boże drogi, dobra, inna, ale minimalnie inne. No, centymetr różnicy. Także niestety tego zdjęcia raczej nie będziemy mogli wykorzystać, a szkoda, bo jest to zdjęcie moim ulubionym, chyba najlepiej przerobionym i tego typu. Musimy się po pierwsze skupić, jakie zdjęcie dzisiaj wrzucimy, bo mamy trzy. Przez 3 dni będziemy jedno zdjęcie, drugie, trzecie i w trzecim dniu sobie wszystko ładnie podsumujemy. Więc niestety to zdjęcie odpada, bo ludzie się skapną od razu, że coś nie gra, prócz... No po prostu się skapną. Tutaj myślę, że to zdjęcie dzisiejszego dnia wrzucimy, ponieważ jest to taki throwback z wakacji. Napiszę sobie, że kurczę, tęsknię za wakacjami, czy wy też i w ogóle, bo to szkoła już 2 tygodnie. Sądzę, iż to zdjęcie jest na pewno mniej widoczne, że cokolwiek zostało tutaj przerobione. Wygląda jak normalne tego typu. To zdjęcie było użyte, jak nagrywałam, że chodzę 3 dni w strojach kąpielowych. Tutaj właśnie, jak widzicie, mam troszeczkę brzuch pomniejszony. Okej, także już Wam pokazuję porównanie, mianowicie to zdjęcie pierwotnie wygląda tak, ale po przeróbce wygląda ono o tak. Chudsza Klaudia? Chudsza. Tym zdjęciem się właśnie dzisiaj zajmiemy, te zdjęcie właśnie dzisiaj wrzucam. Także kolejna różnica zobaczcie w kolejnych częściach tego filmiku, czyli jutro i pojutrze, a dziś wrzucamy to zdjęcie. Dobra, wracamy do Lightrooma, dziękuję bardzo. Przerabiam zdjęcia Lightroomem właśnie, często się mnie pytacie, więc macie odpowiedź. Dobra, tutaj sobie wrzucimy mój preset, ciekawe czy się nada. Zdjęcie jest już zuploadowane do części opisowej, więc jaki damy opis? Tęsknię za wakacjami. A wy? Pięknie, pięknie prezentuje się na moim Instagramie.
Muszę przyznać, że dziwnie wygląda fakt, że tutaj już nie ma żadnego zdjęcia wakacyjnego, tak jasnego i tak nieskontrastowanego. Mogłam bardziej ten kontrast podkręcić, no ale cóż, nie przewidziałam tego. Poczekamy, aż będzie pierwsze 500 lajków, czyli około minutę, dwie. Patrzcie, jak klasno, to spotkamy się już za 5 minut. Okej, także mamy pierwsze 300 lajków, odświeżymy sobie tutaj, jak widzicie, już to jest 350, przejrzyjmy sobie pierwsze 13 komentarzy, czy ktoś się skapnął, czy nie, że Klaudia coś schudłaś na tym zdjęciu, ale wiadomo, nie ma śladów przeróbki, typu jakieś wygięcia, nie wygięcia, więc mogą się skapnąć, ale sprawdzamy. Znów nagrywasz film? Jaki film? Dobra, dwie osoby coś podejrzewają, ale przecież tak wyglądam, ej, o co wam chodzi? Dobra, czyli jak na razie dwie osoby coś podejrzewają. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że słaba jakość, stare zdjęcia, tego typu rzeczy i wtedy w tamtej pierwszej części również tak samo zrobiłam. Jakość co prawda nie była tak zła, bo nie przechodziła przez tyle programów, tylko przechodziła przez 2, a nie 5. Ale może chodzi też o to, że właśnie z Grecji takie, wiecie, zdjęcia wakacyjne, o, że to tak ujmę. Dobra. Jestem mega ciekawa, czy to zdjęcie jest przerobione. Pewnie nie, ale ostatnio te filmiki to mega pomysł. O, dziękuję. Okej, także witam Was już ranka dnia następnego, czyli w dniu, kiedy wrzucamy drugie zdjęcie. Jak widzicie, ja już jestem przyszykowana, ponieważ dzisiaj mam cały zawalony dzień. Muszę O kurwa. Pszczoła mi wleciała do pokoju. Dobra, pszczoły już nie ma. Siedziała centralnie gdzieś tyle od kamery, więc ja tylko cudem wzięłam tą kamerę i zwiałam. Tata zabił pszczołę. I więc bierzemy się za czytanie komentarzy. Szczerze mówiąc, w komentarze nie wchodziłam, aczkolwiek sprawdzałam zasięgi, jakie zrobiło to zdjęcie i tak jak myślałam, zrobiło ono ogromne zasięgi. Że jesteście gotowi z tych pierwszych komentarzy, co myślę, to większość ludzi się już skapnęła, no bo kurczę, ciężko oszukać już kogoś, sprawdzić kogoś, kto jest wyczulony, bo nagrywałam już, nie wiem, z 5 różnych reakcji na Instagramie, z czego przeróbkową tylko jedną, aczkolwiek właśnie tutaj ostatnio też, gdzie ono jest? Tutaj wrzuciłam właśnie przerobione zdjęcie, więc chyba zrobiłam ten błąd, że oni się już wyczulili. No ale nie mogłam się powstrzymać, taka fajna przeróbka. Okej, zdjęcie ma 54 tysiące lajków na ten moment i 21 godzin. Komentarze 600, pewnie wszystkie polegają na tym, że znowu nagrywasz film, czy coś ten deseń, ale uwaga, uwaga, wchodzimy. 3, 2, 1, hop. Czyżby kolejny filmik z Photoshopem? To jest chyba to przerobione zdjęcie z odcinka z... Co? Nie, ja bym się tak nie przerobiła. Ej, czy ja przerabiałam to samo zdjęcie? Chyba nie. Miejmy nadzieję. Coś mi się tak wydaje, że nie. Też przerabiałam chyba z tamtego miejsca, ale nie konkretnie to. Kiedy kolejny odcinek z Photoshopem? Kolejny odcinek nagrywasz, kolejny odcinek. Mogłaś się bardziej podciągnąć. No już się podciągnęłam, patrz jak ładnie wyglądam tam. 80% kolejny odcinek. O kiedy odcinek? Wiedziałam, że w Photoshopie. Kiedy do odcinka? Coś tam się... Gdzie się rozjechało? Przepraszam, nie. Nic tu się nie rozjechało. Co ty wy mi wmawiacie za farmazony?
Co to jest? Kiedy odcinek? Photoshop is my passion. <laughs> Kiedy odcinek? Tym razem się nie nabiorę. O! <laughs> Czy jest tu ktoś, kto się wcześniej nabrał, ale właśnie przez odcinek już nie. Hejterzy i tak powiedzą, że Photoshop. Tak, my też. Kolejny odcinek. Ja też tęsknię. Ładnie. Kolejny odcinek z Photoshopem, kolejny odcinek. Podsumowując, chyba prawdopodobnie nikt się nie nabrał. Aczkolwiek ja wam dam, ja wam dam. Dzisiaj mam zawalony dzień, ale na pewno znajdę miejsce, gdzie zrobimy fajne fotki. Ubiorę się dzisiaj tak typowo pod przeróbkę, właśnie zostawię sobie ten top, ubiorę długie spodnie, jakieś obcasy, przez co to się będzie wydawać tak w głowie, że kurczę, optycznie może faktycznie ona wygląda chudziej. Przerobimy to delikatnie, delikatnie, nie tak jak tu, bo tu się faktycznie rzuca to w oczy i widać te wygięcia. Tam to przerobimy delikatnie i zobaczymy, czy wtedy się skapniecie. No, nie ma ze mną tak łatwo. Działamy, patrzcie. To jest moje biodro. To jest tutaj moje biodro i moje biodro się generalnie zmniejsza, ale zmniejsza się tak, żeby nie było śladów na cegiełkach. Daj normalne. To jestem ja. I teraz daj przeróbkę. A to jestem ja po przeróbce. No, brzuch mi zmniejszyłeś. Raz, dwa. Z nogami coś zrobiłeś? Chyba nie. No, czy tutaj w sumie nie ma dużej przeróbki, żeby się nie skapli, nie? Bo wiesz jak mnie zjechali na tym pierwszym zdjęciu, to od razu się skapnęli. To tu się nie skapną, haha. Okej, także drugie zdjęcie mamy już zrobione i przerobione. Teraz będziemy je wstawiać na Instagrama. Zapowiedziałam, że 16:45 wleci fotka. Jest 16:37, także mamy 8 minut na gadanie i głupoty, a później wstawimy. Tak. Okej. Także mamy dwa zdjęcia przerobione. Porobiłam ich tam parę, aczkolwiek dwa chyba tak najbardziej się spodobały i mi, i osobie przerabiającej, czyli właśnie Maxowi. No i tak. Tutaj jest pierwsze zdjęcie. Oczywiście muszę je uciąć, bo ta trawa, pozostałości po jakimś grillu, po basenie i wszystkim, gdzie nie ma oczywiście trawy są, więc będzie musiała to przyciąć, a stek i tak, Max i tak już przyciął i usunął grilla. Dobra, damy tą żółtą, bo chyba najlepiej się zgrywa tak naprawdę. Dokładnie dzisiejszego dnia, w którym to nagrywam, czyli nie pamiętam, który jest dzisiaj, to przypał. Zostało 100 dni do świąt, dlatego tak się zapytałam, bo tam śledziłam TikToka i tam co drugi opis był taki, więc stwierdziłam, że taki dodam, skoro nie mam pomysłu. Myślałam, że nie będę mieć co robić przez te 10 minut do zdjęcia, ale jak widać to idealnie się wyrobiłam jak zwykle, więc Rose Hell. Ja tutaj dodam hasztagi i widzimy się za chwilę. Pięknie się zgrywa. Pomijając fakt, że i na pierwszym z wakacji mam taką minę i tutaj też mam taką minę, więc zaraz sobie ktoś pomyśli, że 3 zdjęcia, 3 dni w tej samej pozie, nie? Ale nie, nie, dobra, uwaga. Poczekajmy, aż będzie znowu 300 lajków, czyli około minutkę. Zobaczymy komentarze. 8 komentarzy. Boże Narodzenie, jasne, skąd spodnie? Znowu odcinek Święta Wigilia. Tutaj jak najbardziej mniej osób to widzi, bo chyba, no, Nie widać przeróbki, w sensie, no mam nadzieję, że nie widać przeróbki, pewnie ktoś się domyśli. Pewnie, że tak. Oczywiście, że nie. Jest tylko jeden komentarz dotyczący tego. Odświeżmy sobie jeszcze chwilkę. Poczekajmy na jeszcze jeden komentarz. Uwaga, uwaga, jaki to będzie komentarz? Okej, kochani, także sprawa wygląda aktualnie tak, iż nagrywałam ten film w poniedziałek, wtorek i wstępnie miałam również w środę. Aczkolwiek dzisiaj jest czwartek, dzisiaj jest poranek czwartku. Tak za pół godziny piszę teorię, więc się strasznie stresuję. Wczoraj kompletnie nie miałam siły, byłam strasznie osłabiona, ledwo ruszałam się spoza łóżka, więc stwierdziłam, dobra, odpuszczę ten dzień, po prostu dzisiaj się zepnę i dzisiaj dopnę ten film na ostatni guzik. I z racji właśnie, że źle czułam, to nie mam filmu na sobotę, więc wrzucę jeden w piątek, jak ostatnio. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie i już szybko przechodzimy do ogarniania komentarzy pod tamtą fotką. Wchodzimy, kochani, na Instagrama. Pierwsze, co tam się wyświetla, to właśnie fota i lecimy. Dobra, tu jest pierwsza, 61,5 tysiąca już ma, więc jest to ogromny wynik. To ma 42, więc też nie jest taki zły i powiem wam szczerze, że nie myślałam, że ktokolwiek się tutaj skapnie. Ale wszyscy się doczepiają do tego, przynajmniej tak to wywnioskowałam, jak wczoraj sprawdzałam coś tam, z tego łokcia. A najlepsze jest to, że tego łokcia mój grafik w ogóle nie ruszał, w sensie to jest jakiś błąd typowo właśnie podczas robienia zdjęcia wykonany, a nie nic z przeróbką. Święta! Coś za bardzo chuda. <laughs> Nowy odcinek, kolejny odcinek, święta, odcinek, pozdro, jakiś odcinek święta i teraz na zmianę się zmienia ze świętami, więc przejdźmy sobie po prostu do najpopularniejszych komentarzy. Pozdro YouTube, ta, bo wierzę, że to twoja figura. Jedyne, co tutaj zostało przerobione, to właśnie moja talia i moje biodra delikatnie, ale jeśli chodzi o nogi, to praktycznie nic nie zostało przerobione, dla waszej informacji, nie? Okej, także przyszedł czas wstawić fotę. Ej, właśnie, ja się wam jeszcze nie pochwaliłam. Czaicie to, czaicie naprawdę to, że wróciłam z egzaminu już koło 10, czyli 3 godziny temu, równo 3 godziny temu, bo za minutę jest 13. O 13 mamy wstawić fotkę, ale to nieważne, trochę się spóźnimy. Ja na tym egzaminie napisałam fulla. Tutaj macie generalnie pierwszą propozycję. Nie ma tu za dużo przerobione, jeśli ma być szczera. Nóg nic, kompletnie prawie nic, delikatnie brzuch, ale to nawet nie jest tak jak na poprzedniej focie, tylko naprawdę, naprawdę to są milimetry. I wstawiamy tą fotę, żeby sprawdzić, czy ludzie czegoś się tu dopatrzą, w sensie jakieś przeróbki, czegokolwiek. W sensie, bo moi widzowie to specy od w ogóle przeróbek, nie? Wpisujemy znowu Rybnik, bo nie jest to Rybnik centrum teoretycznie, więc wpisujemy po prostu Rybnik. Rybnik, proszę bardzo, oznacz znajomych, to ja. I lecimy. Fota, kochani, poleciała. Generalnie jest to fota, jakby ktoś z Was nie wiedział z filmiku, że 3 dni ubieram pod rząd stroje kąpielowe. Fota wleciała, ładnie się zgrywa, wszystko super. 5 minut opóźnienia. Ciii, nikt się nie skapnie. Nasze zdjęcie po 4 godzinach ma 80, 80, Boże, chciałabym, 38 tysięcy lajków, co i tak jest ogromną, ogromną liczbą. Z tego co widać, to jest najnowszych. Nie ma komentarzy, chyba że Photoshop. Jest tylko właśnie, czy znowu chodzę w strojach kąpielowych, bo to zdjęcie tam było pokazane. Czyżby Photoshop? Jedno, pierwsze zdjęcie. Dobre pytanie, chyba każdy już zna odpowiedź. Jeśli Photoshop, to gdzie go widzicie? Na przykład w talii.
Wy to niedługo w każdym zdjęciu na Insta będziecie widzieć Photoshopa. Jak robię takie odcinki, to się nie widzę, to się nie dziwię. Także wchodzimy sobie na Instagrama, wtedy, o jeśli nie mylę, było 38 tysięcy lajków. Nie sprawdzam, ile jest teraz, przyznam się szczerze. 43. Czyli przez godzinę przybyło 5000, fajny jest wynik, nie ukrywam. Wejdźmy sobie na chwilkę jeszcze w komentarze, a później zrobimy małe podsumowanie. Słodka jesteś. Dałam im pytanie właśnie, że mają zgadnąć, ile mam punktów na prawku, na teorii właśnie, bo dzisiaj pisałam teorię, ale to już się Wam chwaliłam. Dobra, streszczę Wam, że po prostu gówno burza z mojego stanika, że się nie szanuję. <clears throat> Kochani, raz ostatecznie Wam wytłumaczę. Ja się kiedyś bałam dodawać takie fotki i to się przyznam, aczkolwiek biorąc pod uwagę mentalność polskich cebul, a mentalność w USA, to tam dziewczyny po prostu sobie chodzą do sklepu, na miasto, gdziekolwiek. Jak są jakieś festiwale, to są rozebrane i mają 10% ubioru na sobie. Albo chodzą po prostu w samym body, a to zdjęcie w kwietniu wywołało największą falę w ogóle zadziwienia i zszokowania. Ty się nie szanujesz, wszystko ci widać, nie? Photoshop w brzuchu i na biodrach. Pocieszę cię, że go nie ma. Bo pokazywałam porównanie. Praktycznie w ogóle go nie ma. W sensie, jak się przyjrzysz, jak sobie wszystko porównasz, to jest delikatne, ale to naprawdę są milimetry. Granica ubioru została przekroczona. Ja pierpip, dziewczyno. Ciepło u ciebie? W sumie faktycznie ja zrobiłam zdjęcie w czerwcu chyba, a wstawiłam we wrześniu. Schowaj cycki! Pierwsze zdjęcie wywołało falę gówno burzy, że to stare zdjęcie, że w ogóle się pochudziłam. No tutaj jednak widać tą przeróbkę. Zaskoczę Was. Wszyscy myśleli, iż przeróbką jest basen z lewej. Faktycznie przy moim udzie, znaczy udzie, Boże, przy mojej talii i wpicie jest wykrzywione. Muszę to przyznać. Ale ten basen z lewej, który bardzo dużo osób mówiło, że jest wykrzywiony przez Photoshopa, nie. Taki jest po prostu kształt basenu i tyle. Dalej. Tutaj w ogóle zdjęcie robię na szybko. Chciałam po prostu dobrze, żeby było przerobione, żeby nie było nic widać, ale wszyscy oczywiście majstersztyki Photoshopa przyczepili się do łokcia. Pozdrawiam. A tutaj to w ogóle cycki ci widać. No. Dobre podsumowanie, nie? <laughs> Bardzo dobre. Także to by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, koniecznie wbijajcie wszystkie moje social media. No i co, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że reakcje ludzi Wam się podobały, że nie macie mi tego za złe, że to jest druga część, ale postanowiłam, czemu by taki nie zrobić? Może ludzie się nie nabiorą, poeksperymentowaliśmy fajnie, z różnymi zdjęciami, bo tu było jakieś cycki, tu był łokieć jakiś krzywy, tam jeszcze coś, więc w ogóle ja się dobrze bawiłam, ja się dobrze bawiłam bardzo. A teraz ubieram swoje magiczne różowe okulary i uciekam na Majorkę. Trzymajcie się i cześć!